Cześć, jest połowa kwietnia. Ostatnie tygodnie były dosyć deszczowe i wilgotne. Nie fajnie, jeżeli chodzi o człowieka i aktywność na świeżym powietrzu, ale dla przyrody, co widać po kolorze trawy, bardzo potrzebne. Pamiętacie sadzonki pak choi, które miałam na parapecie? Teraz są tutaj na tej grządce pod chałupką. Od początku były przykrywane, wcześniej permanentnie, teraz na każdą noc. Wcześniej folią, gdy były malutkie. O, popatrzcie. Yy, teraz agrowłókniną, gdy są większe. Yy, ja hołduję zasadzie minimum wkładu, maksimum korzyści. O wkład chodzi mi też energetyczny. Nie chciałam tworzyć jakichś wyszukanych konstrukcji. Po prostu <laughs> wzięłam patyki, który, z którymi, na których opierały się te materiały, żeby nie ym, przygnieść sadzonek. No i rosną, rosną maluszki. Tutaj dla... Z pak chojami jest taka sytuacja, że one lubią chłód i jak się zrobi za gorąco, od razu idą w kwiat, więc trzymam kciuki, żeby zdążyły, zanim y, zrobi się bardzo ciepło. A, a one są dosyć duże, jak w sklepie pewnie zaobserwowaliście, potrafią być takie dosyć, nie wiem, nazwać to sałaty kapusty i mają, są idealne do ugotowania na parze i polania sosem sojowym i y, posypania na przykład sezamem albo włożenia do zupy. I na to liczę, tak sobie wzbogacam wszelakie zupy. A tutaj jest nowy rzut świeżych, malutkich sadzoneczek pak choja obok. Na szachownicę powsadzane. To jest mój ulubiony, ulubiona metoda sadzenia wszelakich e, warzyw, drzew, owoców, wszystkiego. Także trzymam kciuki, żeby urosły duże, <laughs> zanim, zanim zakwitną. A tutaj moje kapusty pekińskie, które kwitną. I obrywam kwiaty i szamam po prostu w sałatce. Pięknie ruszył lubczyk. Jeszcze tydzień temu był malusieńki, ledwo wylazł z ziemi, a teraz piękny, piękny burz. Lubczyk to jest po prostu coś wspaniałego. Ususzyłam sobie na jesieni wiecheć pokaźny i cały czas korzystam, dodaję prawie do każdej zupy. Poprawia smak rewelacyjnie. Nie wiem, czy pamiętacie taką przyprawę Maggi, ale Maggi oryginalnie była robiona na bazie lubczyku. Maggi poprawiała smak każdej zupy, każdej potrawy i naprawdę to zioło robi robotę. No i jeszcze chciałam pokazać moje czosnki, które Zyskały na objętości, właściwie na wysokości. Rosną pięknie. Robi się zielono. Na tej przydomowej grządce wschodzi bób. Ale co mnie interesuje bardziej, to jest szczypior, który jak widać jest na bieżąco oskubywany do jajecznicy albo do sałatek. Także fajnie mieć już coś yy, z grządek do wykorzystania na ten moment. Co nowego z-, dorwałam w pobliżu yy, niezauważoną przeze mnie kupę biomasy, nazwijmy to, przekompostowanej bardzo dobrze. Tutaj okoliczni sąsiedzi ym, nie chcą tego na swojej działce, nie wykorzystują tego, nie kompostują, y, zrzucają na kupę, którą to właśnie dojrzałam. I e, no dla mnie to jest coś wspaniałego, bo wyprodukowanie takiej ilości przekompostowanej biomasy to jest dosłownie, to nie wygląda, ale to jest cała jedna taka y, komora kompostownika. No to to jest dla mnie rok, dwa, a tutaj po prostu było gotowe i jeszcze się nie skończyło. I tak, wyściółkowałam tutaj tą grządkę. Dałam też pod y, krzaki, żeby trawa nie rosła. I tutaj trafią pomidory i papryki. Idę teraz do mojej drugiej niewykończonej chaty. Są boczniaczki do zebrania. Druga tura kazała na siebie znowu poczekać, ale odkryłam to, że lepiej je zerwać tę folię, bo kłębiły się zawiązki grzybów pod nią i wyglądało na to, że nie znajdą wyjścia przez nacięcia, które zrobiłam, więc rozerwałam ją całkowicie. Te sobie znalazły wyjście przez to nacięcie i mają e, słuszny rozmiar, więc to są te, które dzisiaj zbiorę. A tym, tym maluchom jeszcze pozwolę urosnąć. Tu jest jakiś malutki zawiązek, może, może się rozwinie pełnowymiarowego grzyba. Czy zwróciła mi się ta kostka? No obawiam się, że nie. I w sensie koszt tej kostki, bo ja dałam trzydzieści złotych. Pierwszy zbiór był mniej więcej, mniej więcej taki. To jest drugi zbiór.
Zobaczymy, jakie, jakie rozmiary osiągną te. Dam jej czas jeszcze, żeby zobaczyć, czy coś na niej wyrośnie. Um, ale fajne doświadczenie. Myślę, że mógłby się, mogłoby się koszt zwrócić, jakby od początku były dobre warunki. Kupiłam je w lutym, więc dosyć wcześnie i zimno i trzymałam tutaj w tym domku niewykończonym, nieogrzewanym, gdzie jest wilgotno, ale też chłodno i y, możliwe, że za chłodno. Ale fajne doświadczenie i będę eksplorować ten temat dalej, bo uwielbiam jeść grzyby. No dobra, maluchy. Czas Was zebrać. Jak już jestem przy drugim domku, zrobię mały update y, sytuacji. Y, Zmieniłam zdanie co do kontynuacji prac. Postanowiłam zmienić y, chronologię wydarzeń i odstawić malowanie farbą glinianą na cieplejsze dni i na moment, w którym uporam się z olejowaniem drewna na antresoli i wyszlifowaniem belek y, mm, sufitowych od strony parteru. Wszystko po to, żeby brudne prace najpierw zakończyć i z malowaniem wejść już jako z takim typowym wykończeniem. Po prostu nie chciałabym, żeby pył z zeszlifowania drewna osiadał na, na tych świeżo pomalowanych ścianach. Nie chciałabym potem, nie wiem, nawet szmatką ich odpylać i przy okazji, nie wiem, zrobić jakieś smugi brudne. Po prostu chciałabym już zrobić to na czysto. Ale to, co zrobiłam, korzystając z jednego ciepłego i słonecznego dnia, to porządek przy tej ścianie. Może niektórzy z Was kojarzą, ona była zawalona deskami, które były oparte tutaj. Zawalona, zagracona. Deski ułożyłam pod chmurką. Mam znowu całą, całą górę desek. Tylko tym razem przykryłam je odrobinę, żeby nie zamakały. No, na jakieś przyszłe projekty. A miałam płyty. Tutaj widać karton gipsowe kupione w, pod koniec dwudziestego dwudziestego, które stały też tu oparte i wygięły się w łuk. Powiedziano mi, że to raczej nie nadaje się już do wykorzystania w środku, do wykończenia łazienki, ścian łazienki, więc wykorzystałam je, te płyty, jako <laughs> dywanik. Tutaj jest pył, właściwie wydeptana gleba i tutaj wieją wiatry, więc się mocno pyli. I wykorzystałam je jako przykrycie i wygładzenie powierzchni, po której się chodzi.
Zastanawiam się, czy da się wykorzystać ten gips w ogrodzie, jeżeli on jest już tutaj widać, że się łatwo niszczy, tutaj ślad po nadepnięciu. Myślę, że no, przede wszystkim łatwo zmienić to w gruz i zastanawiam się, czy ten gruz dałoby się jakoś wykorzystać w ogrodzie. Jeżeli ktoś z Was wykorzystywał gips w ogrodzie, będę wdzięczna za podpowiedź. Na lokalnym targu kupiłam worek sadzeniaków. To są e, czerwone ziemniaki, ale nie bataty, tylko odmiana Ricardo, czyli mają taką czerwoną skórkę z zewnątrz, a miąższ jest biały. No i pokrywam to poletko, które było w planach. Tutaj jest cały czas gruba pokrywa słomy i te ziemniaki oprócz przyniesienia plonu mają za zadanie tą słomę przekompostować. A oprócz tego mają tą zaletę, że ślimak im nie szkodzi.
Dobra. No, poletko już y, obsadzone ziemniakami. Teraz wystarczy czekać na plony, w sensie aż wylezie chociaż zielona część na wierzch. A jeżeli zastanawiacie się, co jest w tym wiaderku, to tu jest topinambur. Yy, topinambur, czyli taki odmiana słonecznika, która ma jadalne korzenie i jest, i jak to się nazywa <laughs> potocznie inwazyjny w moim mniemaniu, bujny. Um, bardzo bujny, bardzo się rozrasta i jeszcze nie wiem, gdzie bym go chciała, więc nie chcę puścić go ze smyczy, że tak powiedzmy. E, rośnie sobie w tym wiadrze, gdzie ma ograniczenie przestrzenne i gdzieś tu widziałam nawet w pierwsze... O! Jest! No, niech sobie rośnie. Z ziemniakami. Umeblowanie domku zostało podporządkowane uprawie mojej przyszłej papryk sadzonkom. Jak widać, po pikowaniu zabierają sporo miejsca. Wykorzystałam stolik, który stał nieużywany pod wiatą w drugim domku. Teraz tutaj jest miejsce, ma półeczki, więc nawet jeszcze tutaj wejdzie trochę sadzonek. I trzeba to wszystko podlewać co jakiś czas. Całe szczęście papryki jeszcze nie wyglądają na także krzy-, na krzyczące, ale co drugi dzień, co trzeci staram się je podlać niewielką ilością. Te pojemniki po jogurcie zajmują mniej miejsca niż takie doniczki profesjonalne. Nie mają niestety odpływu, więc muszę uważać z ilością wody aplikowaną, żeby ich nie przelać. No i też fajne to jest metoda na danie drugiego życia czemuś, co normalnie skończyłoby na śmietnisku. Bo nie wiem nawet, czy te pojemniki recyklingowi są podawane. Chyba nie. O, no trochę mnie czeka podlewanka. Kolejna transza sadzonek tutaj. No nie, no nie ogarniam tych papryk, powiem szczerze. Ale z czego się cieszę? Wykiełkowały arbuzy z moich nasion. I jest ich dziesięć. dziesięć siewek. Całkiem sporo. Naprawdę nieźle. To są takie arbuziątka malutkie, to chyba taka po prostu odmiana. Nie powinnam była się martwić, że e, nie urosły zbyt dużo, ale to po prostu jest taka malutka odmiana. Słodkie, pyszne. No i mam nadzieję na ten rok. Co tu jeszcze? Kard. Tak wygląda kard.
Siewki. To jest ten karczoch hiszpański. Wczoraj, e, czy przedwczoraj do risotto dodałam łodygę, wygrzebałam e, na grządce. Są takie chrupiące, pyszne, naprawdę polecam. No i bakłażany, bakłażany, niektóre przepikowane, niektóre czekają na przepikowanie. Generalnie z przepikowaniem robię to na zewnątrz, więc czekam na popołudnie ciepłe, słoneczne, bo no, jest to trochę szok dla tych roślin ciepłolubnych być na zewnątrz. A, haha, okra. To jest mój eksperyment, więc powiem tak, nie wiem, czemu one są takie bladozielone, czy tak ma być, czy nie. Też powinnam... O, dzień dobry pani! Chyba tam mam pięć nasionek i wychodzi kolejne. To, to będzie moja uprawa domowa, bo to jest roślinka bardzo ciepłolubna. No, przepikuję je i będę obserwować. On, okra ma takie podobne do cukinii owoce owłosione i, i, i przy gotowaniu wydziela śluz, więc zagęszcza potrawy. I chcę tego spróbować. Nie sądzę, abym kiedykolwiek w życiu okrę jadła, ale jako, nie wiem, z dwadzieścia lat temu natrafiłam na przepis z użyciem okry i ponieważ o tym warzywie nikt w Polsce chyba nawet nie słyszał, tym bardziej nie dało się go kupić, ja w tym przepisie używałam cukinię, tak więc nie znam oryginalnego smaku. To była zupa taka warzywna, przepyszna, nawet z tą cukinią, ale jeżeli mi wyprodukuje się okra, wyrośnie i da owoce, to zrobię tą zupę, wygrzebię tą książkę z kucharską i zrobię tą zupę z okrą. Mam nadzieję, poznam jej oryginalny smak. Jeszcze a propos sezonu grzewczego, niestety nie zakończył się w lutym. Marzec był dosyć chłodny. Chyba przeczytałam, że najchłodniejszy od wielu lat. Kwiecień również, więc rano, gdy są bardzo chłodne dni i nie ma szansy na słoneczny dzień, który mógłby dogrzać chatę, a dzisiaj jest właśnie pochmurno, nagrzewam chatę. Ale teraz wykorzystuję skrawki desek, skrawki drewna po tym, jak zrobiłam porządek pod wiatą, tak więc za zero złotych. Za zero złotych to nagrzanie domku mi wychodzi. No, także, także tak. Bez dźwięku będzie z muzyką, po prostu na mnie filmuj, nie przyciskaj niczego, dopóki widzisz, tak powiem, action.
And cut.